Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Hymnem Rzeczpospolitej Polskiej w wykonaniu chóru garnizonu warmińsko-mazurskiego rozpoczęło się uroczyste ślubowanie nowo przyjętych policjantów.
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję!
To trzecie w tym roku uroczyste ślubowanie nowo przyjętych policjantów. Był to wzruszający moment zarówno dla nowych funkcjonariuszy oraz dla ich rodzin, które towarzyszyły im w tej ważnej chwili. Świadkami tego wydarzenia byli również nowi przełożeni policjantów, kadra kierownicza Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie.
Dla Państwa wiedzy, to już jest drugi nabór, mamy w tym roku trzydzieści jeden nowych policjantów na Warmii i Mazurach. I może to nie jest ta cyfra, czy ta ilość osób, którą bym chciał, żeby była, ale powiem tak, no wszystko ma swój progres. I tak parę cyfr dla zbicia z rzeczywistością. dwa dwadzieścia trzy, prawie trzysta osób odeszło z policji. dwa dwadzieścia cztery, dwieście dwadzieścia cztery, a w tym roku osiemdziesiąt do końca lutego. Na dzień dzisiejszy, jak pytałem panią naczelnik, mamy dziewięćdziesiąt dwa podania więcej niż w zeszłym roku w okresie całego kwartału. I za to wszystkim tym, którzy się przyczyniają, tym, którzy się wsłuchują, serdecznie dziękuję. Bo nie ma takich chwil jak dzisiaj, jeżeli by nie było naboru do tej formacji. Ale teraz coś do was, bo tu wy jesteście gospodarzami tej uroczystości. Bardzo dziękuję wam za to, że podjęliście tą decyzję, wstępując w szeregi polskiej policji. Wielokrotnie o tym mówię, ale zawsze to podbijam, żeby być policjantem, to trzeba być po prostu dobrym człowiekiem.
Wśród zaproszonych gości byli między innymi Iwona Paluch, sekretarz województwa warmińsko-mazurskiego oraz Mateusz Szauer, wicewojewoda warmińsko-mazurski.
Drodzy funkcjonariusze, drogie rodziny, przyjaciele, znajomi, powiem tak, serce rośnie, kiedy słyszy się słowa tej roty przysięgi wypowiedziane przez was dziś na Rzeczpospolitą i jej obywateli. Przysięgacie wiernie służyć ojczyźnie i pełnić tę niełatwą misję, którą bierzecie dzisiaj na swoje barki, która wymaga niesłychanej odwagi i poświęcenia. Dziękujemy wam za to. Dowodem na to, jak wielu wyrzeczeń wymaga ta służba, są wasi starsi koledzy i koleżanki, dziś wyróżnieni za tę ponadprzeciętną służbę. Oni swoją postawą każdego dnia udowadniają, że policjantem jest się o każdej porze dnia i nocy.
Ta służba wymaga wielu wyrzeczeń, narażenia często własnego zdrowia i życia po to, by zapewnić tu w województwie warmińsko-mazurskim bezpieczeństwo publiczne, tak ważne dziś w obecnej sytuacji geopolitycznej.
Słowa roty ślubowania wypowiedziało dwudziestu czterech nowych funkcjonariuszy, cztery policjantki i dwudziestu policjantów.
Co pana fascynuje w policji, co pana urzekło w policji?
Na pewno pomóc drugiemu człowiekowi, że świadomość, że można właśnie pomóc. No i takie mam zdanie, że dobro wraca. Więc też bym chciał pomagać innym, żeby to kiedyś do mnie może i wróciło.
Od zawsze chciałem pomagać e, ludziom, no i żeby zwiększyć bezpieczeństwo w kraju, w województwie. No, no na pewno to jest ciekawa praca, nudzić się nie będziemy.
Proszę powiedzieć, co panią motywowało, by właśnie wstąpić w szeregi policji, pani jako kobiety?
Jest to przede wszystkim praca, która daje dużo satysfakcji, stabilna praca, praca dająca możliwość rozwoju osobistego, zawodowego i zachęcam wszystkie kobiety, mężczyzn, aby również spróbowali swoich sił.
Gdzie pani celuje, w jaki wydział później?
E, chciałabym pracować w Wydziale Kryminalnym.
Dlaczego?
Jest to, uważam, że bardzo e, ciekawa praca, dająca dużo możliwości e, rozwijania swoich zainteresowań i myślę, że tam się będę spełniała.
Proszę powiedzieć, gdyby pani chciała zachęcić właśnie osoby, które jeszcze się nie zdecydowały, obawiają się być może tych egzaminów wstępnych, że nie podołają, co by pani im powiedziała?
Nie ma czego się bać, trzeba spróbować swoich sił, przede wszystkim uwierzyć w siebie. Ja uwierzyłam, spróbowałam i jestem tu, gdzie jestem i nie żałuję swojej decyzji.
Podczas tego wydawałoby się formalnego wydarzenia nie zabrakło również wątku romantycznego, bo dzięki nowemu naborowi w jednej formacji razem będzie pracować wyjątkowe małżeństwo.
Co pana motywowało, by wstąpić w szeregi policji?
Na pewno żona mnie motywowała. No i zrodziło się to w mojej głowie jakoś tak spontanicznie też poniekąd. Chciałem jakiejś stabilizacji w swoim życiu, a uważam, że ta formacja jest stabilną pracą.
Właśnie co pani czuje, będąc żoną już prawie policjanta?
Jestem bardzo dumna z męża i cieszę się, że poszedł w moje ślady. Z tego względu, że bardzo lubię swoją pracę i możliwość dzielenia się i takiego już zrozumienia na tym jednym poziomie jest bardzo ważna.
Funkcjonariusze jednym głosem zachęcają, by do policji odważnie wstępować, bo rozwój i stabilizacja życiowa to podstawa.
Ta praca daje bardzo dużo możliwości. To, o czym wspomniał mój mąż, czyli stabilizacja, tak? Jest to bardzo ważne, jeżeli ktoś ma rodzinę i poszukuje takiej stabilizacji. Ja myślę, że młodzi ludzie teraz w poszukiwaniu pracy nie jest tak łatwo, a formacja daje to, że są, jest zatrudnienie, jest możliwość skorzystania z różnego rodzaju dodatków. Wiemy, jakie ceny są mieszkań, kredytów, więc to jest bardzo ważne, ale z drugiej strony trzeba pamiętać o własnym rozwoju. Jest to również miejsce, gdzie można się spełniać, realizować swoje pasje, wykształcenie, które się nawet zdobyło przed policją, tak jak w moim przypadku, wykształcenie pedagogiczne.
Mam możliwość realizować się w tej materii, w, za, w zadaniach profilaktycznych i to jest właśnie też to miejsce, że można robić to, co się lubi.
Aktualnie na Warmii i Mazurach służbę pełni trzy tysiące trzystu siedemdziesięciu dwóch policjantów. Swoje zadania realizują w dziewiętnastu powiatach, w komendzie wojewódzkiej, komendach miejskich, komendach powiatowych, komisariatach i posterunkach. Po odbyciu ponad półrocznego szkolenia w jednej ze szkół policji wrócą do swoich jednostek, by tam rozpocząć służbę jako pełnoprawni policjanci. Będą ją pełnić w oddziale prewencji policji w Olsztynie, samodzielnym pododdziale kontrterrorystycznym policji w Olsztynie, Komendzie Miejskiej Policji w Olsztynie, Komendzie Miejskiej Policji w Elblągu oraz komendach powiatowych w Ełku, Giżycku, Gołdapi, Iławie, Mrągowie, Nowym Mieście Lubawskim i Ostródzie. Uroczystość była też okazją do wręczenia listów gratulacyjnych dla dwudziestu sześciu funkcjonariuszy oraz dziewięciu cywili za osiągnięcia w służbie oraz pracę.